Na czym on tam stoi? Gołąb Spiderman rozrabia. Siemanko w kolejnym odcinku. Z Marcinem przyjechaliśmy sobie na szczecińską Wenecję. Pogoda dopisuje, słoneczko świeci, cieplutko. Tu jeszcze nie było rzucane, może tutaj porzucamy. I stwierdziłem, że Marcin jeszcze tutaj nie rzucał ze mną. Przyjechaliśmy sprawdzić. I może uda nam się w końcu tą elektryczną hulajnogę, która gdzieś tutaj jest, wyłowić. Ale jak te gołębie się tam dostały? Znaczy przyleciały, ale jak tam stoją? Dobra. Koniec nudzenia. Działamy. Przyszedł kluczyk fajny. Widział pan? Widział pan? Jaki kluczyk?
No?
Kolejny do kolekcji. Mam parę już takich fajnych kluczyków.
Ja mam w domu parę, jak chcesz. Taki ten zwykły.
A to takie na magnesik muszą wyjść. One mają swój specyficzny klimacik. Powiem ci jedno. Wiesz, że wziąłem flexa do domu i nie naładowałem baterii. <laughs> Ja pierdzielę. Trzeba będzie to skitrać, a to będę musiał przyjechać w końcu pociąć, chłopie. Ładnie, ładnie. I to F300 Power z Maktomu.
A to jest lampy chyba.
Lampa, nie lampa. Złomik jest. Zawsze to parę zaczepów mniej. A z kodem Magnetyczny Szczecin macie przesyłkę za friko przy zamówieniu z firmy Maktom. No zaraz obczaimy tutaj złodziejaszków. Albo wodę pobierają, no. Też może być.
Dlaczego wodę by tam pobierał?
Do bonga? Wodne bongo robią? Ja nie mam pojęcia, po co im tam woda.
No, po co tam woda?
O, coś puściło. Pitu, pitu, gadu, gadu, na magnesie coś tam jest. I tu mi puściło, bo był fajny ten, ale już coś mam na magnesie, więc nie złapało więcej. I co my tu mamy? Rurę pewnie jakąś.
O. Tabliczka.
Jakaś tabliczka. O, i żeliwko. Myślisz, że tabliczka? Może. To jest ciekawostka. To wam pokażę.
Jeden, drugi. Trzy pilniki złączone ze sobą. Ten jaki ładny. Przepraszam. Cztery. O, coś się zacnego przyczepiło. Nie wierzę. Znowu kilka pilników ze sobą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
What the fuck was that?
Że się nie chciało pracować i się wrzucało do wody. Szczecińskie krewetki.
Ja sobie kanapeczkę grzecznie jem. A ten takie gwoździe przynosi, chłopie. To z krzyża Pana Jezusa. No, przecież ten.
Jaki gwóźdź, aż go szkoda oddawać na hutę. Kozak. To tylko z Titanica albo jeszcze z czegoś tam. <laughs> Dawaj, przy drugiej kanapce będzie drugi gwóźdź. No, prawie. <laughs> Dzisiaj ruch turystyczny pełną parą. A. Myślałem, że gwóźdź. <laughs> Znaczy klucz. A, jakieś pierdoły. Ja w to nie wierzę.
Najwyżej.
No, wyżej już będzie tak. O!
Kurwa, czekaj.
Zaraz zobaczymy, czy to jest ten sam.
Poczekaj chwilę. Trzymaj, trzymaj.
Ach. Tak, to jest ten sam. Ja w to nie wierzę. Jak nie tam, to tutaj. <laughs> Czyli nie hulajnoga, a koszyk. Czekaj. Odczepię magnes. No kto ma takie debilne pomysły, ty? Już wezmę. Niemożliwość głupoty ludzkiej. Masakra.
Nie, to nie to.
Co to jest?
To nie było to.
Mówisz, macanko, macanko, szukasz.
Mhm.
Jakąś... O. No, tu ładne takie przyczepy są. Ładne, ładne. Coś tu, coś, coś, coś. Tak jest. A cóż to? Cóż my tu mamy? To jest chyba koło zębate, tak jest. Nie. Co to jest? Kątowniczek. O. To jest...
Laska czarniego cieplina.
<laughs> Przecinak jakiś taki stary.
Wiesz, co to jest?
No.
Toporek.
Toporek. Tak. Siekierka, toporek, krowa dupa. Mówisz? Jaki ładny kawałek mięska.
Wiesz, jakie to jest ciężkie?
<laughs> Domyślam się. O, aż tu się trzęsie podłoga. To jest lite, nie? Zobacz. Normalnie przecięte z palnikiem. To waży z ile? Z 15? Dwa. No będzie z dwie dychy.
<laughs> To jest ciężkie.
<laughs> Jaki kąsek. <laughs>
O.
A czy ty subskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem?
Tak.
To dobrze. Idę po drona. Nie, idę, kluczyki zostały w plecaku. <laughs> Jeszcze raz. Idę po drona, bo tam z tyłu, nie wiem czy będzie widać. Jeszcze nie. O, teraz tam wam zooma zrobię. Pali się. Tak więc znowu będziecie mieć fajne ujęcia z drona. Lecimy.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
Wiecie, ja tutaj ląduję dronem, a on tu klocek hamulcowy, albo pociągowy, albo z tramwaju <laughs> wyczepił. I to wcale nie Barbarianem, bo Barbarian sobie leży, tylko takie klocki wyciąga F300 Power z Mactomu. To jest w ogóle hicior. A tu macie widok z drona. <laughs>
What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow.
Gdzie tu pociąg szedł, chłopie?
I think that you in.
Nigdzie nie było, nawet na starych mapach to nigdzie nie było.
Żyła kolejowa. Tutaj. Jak? Panie, nie wiem, co to...
O, zobacz, zobacz. A bąble idą.
Co to jest?
Stołek. Krzesło barmańskie.
<laughs> Nie, bez kitu. Hoker.
No.
Ja.
Gruba impreza była.
Syta impreza. Nieprawdopodobne. <laughs> Będzie akcja. No dobra. <laughs> Fale ci nie pomagają. Jakby to przesunąć poza te pręty.
No on siedzi tu.
Ten pręt jest głęboko?
Ta.
O Jezu.
Wiesz co?
O.
Wsadź tą pręta tu i odegnij.
Odgiąć.
No. No.
Ach. Czekaj, pokaż, jak to wygląda. Weź rękę. Wiesz co? Ja spróbuję odgiąć tego pręta.
Teraz. Nie, teraz nie, weź z tamtej strony.
I magnes tutaj. Tu przesuniemy magnes.
Pociągnij z tamtej strony. Pociągnij w tamtą stronę. Poczekaj jeszcze chwilę.
Jeszcze to szkło nam nie pomaga. O, jest, dobra. Część druga Piraci z Karaibów. <laughs> Ale normalnie. No.
Heh.
Nie, powiedzieć ogniwo odciął.
Co to jest?
No takiego playa?
Takiego pada ty, zlot. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem skuterów wodnych. Cały poprzyklejany. Ale teraz jazda. A jeden robi śmigus dyngus. Taka piękna pogoda. A my w pełnym słońcu kończymy tą dość fajną walkę. Połowiło się w miejscu, które jest już przerzucane wzdłuż i wszerz. Myślę, że 100 parę kilogramów wyszło. W sumie ile wyszło, to macie tu napisane. Informacyjnie to jest chyba przedostatni wypad. Przedostatni wypad odcinka z serii ile wyłapię, ile wyciągnę, żeby sobie na magnes, na Rutusa Versę odłożyć pieniędzy. Odliczyłem sobie od Rutusa, bo chcę wystawić na sprzedaż mojego Simplexa ze słuchawkami, jakby ktoś chciał Simplex Plus ze słuchawkami, chciałbym sprzedać za 999 zł. Simplex w pełni sprawny, ślady użytkowania, rzecz normalna, jeśli chodzi o wykrywacz metali, bo to wiecie, po różnych polach i krzakach. 999 zł. Odliczę sobie to od Rutusa Verse. Wyjdzie mi 2300. Z magnesu mam już na tą chwilę, może odpalę auto. Na tą chwilę z magnesu mam już około 2000 zł, może niecałe. Tak więc jeszcze jeden wypad i challenge będzie zaliczony. A Was zapraszam do podsumowania. Na jakich zakupach byłeś? <laughs>
Tesco. Nie, Auchan. Ale nie znalazłem kasy.
Osią. No. Do kasy nie dotarłeś. O, pokaż, trzonek od łopaty, parę prętów.
Miło cię widzieć. Miło cię widzieć.
Trzonek, parę prętów. Byliśmy dzisiaj 2,5 godziny mniej więcej. Udało się, o tu już widzę, opróżnił wiadro po części. Hoker to jest hit. Parę cięższych elementów. Klocek hamulcowy gdzieś tu był. Całe wiadro drobnicy, gwózdków, gwóździków i pilników. Waży na oko około 20, może 30 kg.
Wypad zaliczam do udanych. Sumka wpada na konto Rutusa Versy. Marcin idzie dalej na zakupy. <laughs> A z wami widzę się w kolejnym odcinku z magnesu neodymowego w Stargardzie. Kolejnym miastem będzie Stargard, tam atakujemy. Tak więc do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, komentarzach i łapeczkach w górę. Łapeczki w górę dobrze działają na algorytmy i komentarze. Serdecznie Was o to proszę. I zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się ciepło. Elo!